Witam Was, kochani, w ten piękny poranek. Jesteśmy dzisiaj w miejscowości Bled na Słowenii, u podnóża Alp Julijskich. Za mną w tle jezioro, przepiękne o poranku, wspaniały klimat. A ja chciałbym Wam dzisiaj opowiedzieć, dlaczego za cel obrałem sobie Haute Route i jak będę próbował dążyć do tego, aby udało się ten cel i marzenie zrealizować. Zapraszam. Zacznę od tego, że jako dzieciak trenowałem piłkę nożną, więc byłem dosyć aktywny sportowo. Można powiedzieć, że sport jakby nakreślił trochę mój charakter. Po maturze miałem lekki rozbrat z treningiem, z, ze sportem. Były troszkę inne priorytety, była szkoła, był jakiś rozwój osobisty, zawodowy. Natomiast nadal pozostawałem aktywną osobą. Kocham góry, spędzałem w nich dosyć sporo czasu, zimą narciarstwo, skituring, w lecie trekking czy wspinaczka. Góry zawsze dawały mi takiego pozytywnego kopa. Czas spędzony w górach zawsze kojarzy mi się dobrze i zawsze z takim restartem głowy, resetem, ucieczką od tego, co dzieje się na co dzień. I podobnie było z rowerem. Ja rower odkryłem dość późno. Pierwszą szosę kupiłem po trzydziestce. I w związku z tym dopiero odkrywam kolarstwo tak naprawdę. Nie ukrywam, że bardzo się zajawiłem tym sportem i, i wciągnęło mnie strasznie, bo no rower dał mi takiego pozytywnego kopa życiowego. W czasie, gdy byłem już troszkę wypalony zawodowo i no, nie miałem takiego uśmiechu na twarzy wstając rano, no to rower zdecydowanie mi to przywrócił. Dał mi taką pozytywną energię i ten trening kolarski jest po prostu naturalną konsekwencją tej pasji, która we mnie e, zaczęła wzrastać.
Jak wiecie, trening kolarski jest bardzo czasochłonny. Nie da się zrobić formy z tygodnia na tydzień czy z miesiąca na miesiąc. A z uwagi na to, że ja tego czasu nie mam zbyt wiele, musiałem przyjąć nieco inne priorytety w treningu. Postawić bardziej na treningi jakościowe, a nie ilościowe. No i aby nie błądzić, poprosiłem o wsparcie Kubę, który rozpisał dla mnie plan treningowy, oczywiście poprzedzony najpierw badaniami, następnie okresem adaptacji na siłowni, treningiem siłowym. No ale to nie wystarczy, bo aby dobrze jeździć w górach, po prostu trzeba w tych górach jeździć i trenować. Dlatego też najpierw wybraliśmy się zimą do Almuñécar, do Hiszpanii, potrenować, a teraz jesteśmy na Słowenii, w okolicach Triglavskiego Parku Narodowego, ojczyzny Mateja Mohoricza i Tadeja Pogačara. No i w okolicach miejscowości Bled, w której mamy bazę, w okolicach pięćdziesięciu do osiemdziesięciu kilometrów, jest, sie-, jest sieć dobrych lub bardzo dobrych jakościowo dróg, sporo przełęczy, sporo podjazdów, na których po prostu można trenować. E, te asfalty, infrastruktura jest tutaj na bardzo wysokim poziomie. E, dzięki temu zjazdy są bezpieczne. No i te warunki do treningu po prostu są optymalne. No nie bez znaczenia jest też fakt, że Słowenia jest zwyczajnie pięknym krajem, bardzo czystym, bardzo, e, takim otwartym. E, jest tutaj mm, bardzo fajna atmosfera, ludzie są, e, naprawdę przyjaźnie nastawieni, do kolarzy również. Być może jest to właśnie zasługa tych sukcesów Słoweńców. E, no i przede wszystkim jesteśmy bardzo blisko natury, a to, e, ja so-, ja osobiście sobie bardzo właśnie cenię.
Ooh, won't leave you now, don't leave me then. I thought you'd leave me, but you never tried. I thought you'd gone and left me here to die. On and on you keep standing by my Side. But it's me, it's me who's going for a ride. I'm standing in the middle of the sea that washes over all and passes me. I'm pushing hard against the tides of time.
No dobra, ale zapytacie właściwie, dlaczego to Haute Route? Z kilku powodów. Pierwszy jest taki, że jest to niezwykle ambitny cel, a wydaje mi się, że jeżeli stawiać sobie jakieś cele, to właśnie te ambitne, które będą powodowały nasz rozwój, które będą nas determinowały do wyjścia ze strefy komfortu i po prostu do rozwoju, czy to własnego ciała, czy umysłu, a pewnie w moim przypadku i w przypadku tego wyścigu obu tych elementów. Ponadto wyścig Haute Route ma bardzo ciekawą formułę. Podoba mi się to, że jedziemy dzień po dniu, pokonujemy bardzo trudne górskie etapy. No i jest to taka namiastka takiego ścigania zawodowego, którego ja nigdy nie miałem okazji doświadczyć, ani jako widz, ani jako uczestnik. I już pewnie jako <laughs> uczestnik nie będę miał okazji, więc, więc jest to dla mnie taka, taka namiastka tego sportowego, prawdziwego kolarstwa.
I have no real good need for a Band-Aid fix. I have no real good need for them sliding.
Kolejną ciekawą sprawą w tym wyścigu jest zaplecze. Sponsorów jest wielu, pakiety też do najtańszych nie należą, więc można spodziewać się wiele i faktycznie wydaje się, że wiele otrzymujemy. Po każdym z etapów uczestnicy mogą wziąć udział w sesjach takich fizjoterapeutycznych, e, poddać się masażowi, no i przyspieszyć swoją regenerację. Dodatkowo w zależności od wybranego pakietu możemy zdecydować się na wariant na przykład z noclegiem, co też może ułatwić logistykę i no po prostu organizację takiego wyjazdu na, na wyścig. No i wydaje mi się najważniejsza sprawa, która no dla mnie jest kluczowa, to oczywiście Dolomity. Moim zdaniem najpiękniejsze pasmo w Alpach, niezwykle urokliwe, zwłaszcza o zachodzie słońca, czy w tak zwanym golden hour, te strzeliste, wapienne szczyty. No niesamowity klimat. No nie bez znaczenia jest też oczywiście fakt, że przy tej okazji, przy okazji wzięcia udziału w wyścigu, będzie szansa zaliczyć wszystkie te kultowe przełęcze, o których marzy właściwie każdy amator kolarstwa.
The juice.
No i jeszcze jeden mały przypominacz. Jeżeli podoba się Wam nasz kanał, to co robimy, to zachęcamy do kliknięcia subskrypcji, oznaczenia dzwoneczka, aby nie przegapić kolejnych odcinków.